Witam Was wszystkich, wracamy do analizy techniki widzów i oczywiście zapraszam na mojego Instagrama, włącz obserwację, ponieważ tam daję informacje, kiedy zbieram filmy. Jedziemy z pierwszym filmem, czyli wyciskanie leżąc. Bach! Dziewczyna. Raz, już widzimy pierwszy błąd, mianowicie nadgarstki wyprzedzają łokcie, co osłabia ten bój. O, teraz chamsko to widać, dlatego było tak ciężko. Plus jeszcze chwyt jest zły. Tutaj ma osadzoną sztangę, zamiast tak w tym miejscu, tak jak to mówiłem w ostatnim filmie. Kolejna kwestia, to co mówiłem, wyprzedzanie łokci, znaczy nadgarstków w stosunku do łokci. Czyli taka sytuacja, zobaczcie, tu jestem i nagle na samym końcu łokieć idzie bliżej barków, a nadgarstek, dłonie w kierunku brzucha, co oczywiście znacznie osłabia ten bój. Druga sprawa, wyraźnie przyspiesza w dolnych strefach opuszczania, omijając swoje najsłabsze ogniwo. Najsłabszym ogniwem jest oczywiście dolna pozycja. Dlatego lepiej robić sobie utrudnienia w postaci wzmacniania swoich słabych ogniw, bo jesteś na tyle silny, na ile pozwalają Ci słabe ogniwa. Jeśli będzie 1500 łapek w górę, no to wtedy ta seria będzie kontynuowana. Ostatnio było słabo, więc liczę na Waszą aktywność. No i subujcie mój kanał. Ciągnij sumo! No, pozycja wyjściowa fatalna. Nie przybrał pozycji wyjściowej, a już zaczął ciągnąć. Zobaczcie, tak? O, jeszcze się ustawia. Nie ma naprężenia sztangi. O, i zła inicjacja ruchu, czyli już miał garba w pozycji wyjściowej. Następnie nie dokonał naprężenia wstępnego sztangi. Następnie zamiast, nie wiem, wbijać nogi w stopy w ziemię, odpychać się plus inicjować ruch odcinkiem piersiowym i szyjnym, to zrobił na odwrót, powiększając garba i utrudniając zakończenie boju, co teraz widzimy właśnie. Czym większy garb, tym trudniejsze będzie potem zamknięcie tego boju, a powinno być najtrudniejsze oderwanie. Tu oderwanie jest fatalne. Za szybko biodro, garb. No i mamy efekt taki, że zamiast podnosić swoje 100%, to tutaj ma na przykład 90% swojego maksa, myśląc, że to jest jego 100%. Trap bar, o, i już widzimy tak. Przede wszystkim za pionowa sylwetka. Pionowa sylwetka, a pomimo tego pociągnął to z garbem, co świadczy o tym, że ta tylna taśma jest słabym ogniwem. Nie wiemy, czy problem wynika z prostowników biodra, czy z prostowników grzbietu, bo jedno drugie może być powiązane, efekt może być podobny. Natomiast z pewnością możemy powiedzieć, że pomimo tego, że wybrał trap bar, to garbi się.
I czy robienie znowu w wersjach swoich najsilniejszych i coraz większe omijanie słabych ogniw ma sens? Moim zdaniem nie ma to sensu i w dłuższej perspektywie takie osoby mogą nabawić się zastoju siłowego. Bardzo szybko przyjdzie, jeżeli ta różnica między silniejszą częścią boju a najsłabszą będzie coraz większa, wtedy no niestety, ale taka osoba nie ma szans, aby przejść jakieś tam większe albo wyższe granice. No, mocne pochylenie w tym siadzie, bardzo mocne. Dlaczego? Bo za wąsko stoi. I tak, jeżeli stanie szerzej i będzie mógł otwierać biodra, no to jest super. Jeżeli nie, to można coś jeszcze podłożyć pod pięty albo po prostu zainwestować w buty trójbojowe. Jest tu low bar, spoko, jest low bar, natomiast no bez wątpienia ten siad jest za mocno pochylony. Za mocno pochylony. Też jest słaba inicjacja ruchu, czyli stosunek pracy między biodrem a stawem skokowym jest po prostu niekorzystny. O, i teraz się bardzo mocno złamał, zobaczcie, mocne złamanie, czyli w pewnym momencie, jak już jest na samym dole, schodzi, schodzi, to jest już w pozycji dolnej, nagle tułów opada, tak bez powodu opada, czyli biodro tutaj nie trzyma albo po prostu za szybko schodzi i nie myśli, co robi, traci świadomość ruchu i najczęściej to występuje u osób, które dopiero uczą się ruchu, chcą robić szybko. Nie. Czym jesteś mniej zaawansowany, tym rób wolniej. Wprowadzaj pauzy, wolne tempo, abyś poprawił jakość ruchu, bo to jest najważniejsze. I dzięki temu takie anomalia, jakie tutaj wystąpiły, nie wystąpią u Ciebie. Będziesz coraz silniejszy. Zobaczcie, o, i złamał się i klapnął tułów i do tego się jeszcze złamał. Co oczywiście znacznie osłabia bój i zamiast zrobić na przykład, nie wiem, 5 powtórzeń, to zrobił 3 powtórzenia. Idziemy dalej. Tu, jeśli chodzi o samą kontrolę i tego typu rzeczy, wygląda to nawet nieźle. Natomiast pochylenie miał bardzo duże, a robi high bar. Zobaczcie, tutaj te pochylenie jest za duże w stosunku do powiedzmy specyfiki tego boju, żeby być najsilniejszym. Dlatego polecam tutaj robić low bar, ewentualnie stanąć w tej wersji szerzej, bo też może być high bar w postaci akcesoryjnej. Nie zawsze robi się ćwiczenie w wersji najsilniejszej. Często daje się ćwiczenie w jakiejś wariacji, aby utrudnić sobie ten bój. Po co? Aby wzmacniać słabe ogniwa. Więc może być tak, że tutaj wzmacnia swoje słabe ogniwo, że to nie jest jego najsilniejszy bój, natomiast no, powinien i tak stanąć szerzej, co może być ułatwione w wyniku tego, że ma buty.
Też długie uda. Wdech nieefektywny, na pewno ten pas tutaj nie jest wykorzystany. No i mało tego, jak sami zobaczycie, łamie się w tułowiu, pojawia się na samym dole garb, o i teraz garbik, i garbi się i traci pozycję tułowia i odcinek piersiowy nie jest trzymany, to też mocno osłabia, nagle nie wstanie i istnieje duże ryzyko, że sztanga przeleci przez głowę. Tak, to jest właśnie jeden, powiedzmy, z niebezpiecznych sytuacji, gdzie można sobie rozwalić głowę. O, i teraz garb, duży garb. Idziemy dalej, ciągi, sumo i już widzimy, zobaczcie, pozycja wyjściowa. Tutaj kolano, biodro jest złamane. W sumo nie pchamy kolan do środka, nie koślawimy, otwieramy. Jeżeli nie potrafisz otworzyć w tę stronę, tak jak pokazuję myszką, nie idzie kolano, no to znaczy, że za szeroko stoisz. Bach, bo same to trzymanie tej sylwetki jest dobre. Ciągnie go do przodu, czyli podczas oderwania powinien kontrować swoim ciałem zabranie tej sztangi na siebie, czyli przenoszenie środka ciężkości w tył, ale on tego nie robi, on po prostu przenosi się do przodu. I teraz widzimy, coraz bardziej łamie te kolana i coraz bardziej wysuwa kolana w przód. Wyciskanie leżąc. Tutaj widzimy jeden taki malutki mankament, to znaczy taki mało istotny, to znaczy bardzo mocne wyjście łokciami w przód, czyli taka bardzo mocna rotacja zewnętrzna, ona nie jest tutaj konieczna, nie trzeba ją aż tak dużo robić. Idziemy dalej. Przysiady. Przysiady. <laughs> Już pozycja wyjściowa, zobaczcie. Uważajcie na taką pozycję, gdzie <laughs> w pozycji wyjściowej, o, biodro ucieka w przód. Wdech, zobaczcie, z bebecha, jak to się mówi, więc plus. I tu, o, i garb, ojeju, garb, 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 garb na całej długości kręgosłupa, co może być niebezpieczne, no i przede wszystkim też osłabia, powiedzmy, twoją moc. Nogi nie dostają pełnej, powiedzmy, wersji siłowej albo pełnej informacji, aby 100% wykorzystać swoje możliwości. Tak? Wszystko przenosi się wtedy na ten tułów, znaczy część przenosi się na tułów i w wyniku tego no, też ryzykujesz kontuzją i stajesz się słabszy. Idziemy, sumo. Bardzo duże problemy z oderwaniem. Zobaczcie. Złe oderwanie. O, patrzcie, szarpnięcie, takie byle jakie szarpnięcie, sztanga zawisła na chwilę. Jeszcze raz. Tu garb, jak mówiliśmy. Zobaczcie, sztanga na chwilę zawisła i pociągnęła go w przód.
No i uciekła od nóg. I zobaczcie, co teraz się dzieje. Zamiast wzmacniać swoje słabe ogniwo, nie wprowadzać touch and go, to wprowadził touch and go. Czyli ta sama sytuacja jak z tym wyciskaniem. Mam słaby bój, to nie robię z odbiciem, tylko z odkładaniem. Ja też robiłem touch and go, ale miałem problemy właśnie z tylną taśmą. Tu fajnie bardzo pracuje, szczególnie jak gdy to robisz delikatnie. Natomiast jeśli masz słabe ogniwo, oderwanie, to nie rób touch and go, tylko odkładaj każde powtórzenie, aby wzmacniać właśnie oderwanie. Bo co z tego, że ty zrobisz dużą ilość powtórzeń w tym boju, jak to się nie przeniesie w ogóle w wynik. Czyli co zrobisz 5 razy, założysz w pewnym momencie 5 kg czy 7,5 kg więcej i nie ruszysz, bo masz słabe oderwanie. Idziemy dalej, to już analizowaliśmy. Tu. Szarpnięcie tutaj widzimy z odcinka lędźwiowego. O, i znowu szarpnięcie z odcinka lędźwiowego. No to może być w przyszłości no, ryzykowne, plus i zgarb. No nie ma nic gorszego, tak naprawdę, jeśli chodzi o martwe ciągi. Szarpanie sztangą poprzez garb, czyli szarpiesz, podnosisz sztangę, ona się odrywa, ale zwiększa się zgięcie w Twoim odcinku lędźwiowym. To jest naprawdę niebezpieczne. Dobra. To dziś wszystko. Pamiętajcie o łapkach w górę. No i łapy nie ma.